Siemanko, dzisiaj spróbujemy zdobyć Śnieżkę. Może nam się uda. Tylko tak trochę oszukujemy, bo jedziemy do góry. Ale z dzieciakami się wybieramy, dlatego chyba by nie dały rady tyle wyjść. Dobra, idziemy. Już się ciepło zrobiło, się rozebrałem. I teraz muszę dogonić rodzinkę. Pięknie, pięknie, pięknie. Co tu jestem to? Kurczę. Zachwyt mnie ogarnia. Coś pięknego. Już doganiam ekipę. No. Idziemy. Jak ci się, Zosiu, podoba ci się tutaj? Podoba ci się tutaj?
Chciałam, fajna. Zjeść to całe jak
Chce mi się siku. To cały zachwyt nad górami.
Zachwycę się, jak opróżnię pęcherz.
Ale już tu masz schronisko, możesz opróżnić pęcherz.
Cieszy się mój pęcherz.
<laughs> To i my się niezmiernie cieszymy. Minęliśmy właśnie schronisko Dom Śląski i ciśniemy do góry. A ludzi jak mrówek tutaj. Dobra, muszę ich dogonić, bo w tyle zostałem. Którym szlakiem oni idą?
Точно так же на Снежку идут, только
Aha. Dobra. Level hard. Idziemy, Zosia.
Cwaniaki biegną sobie.
Nie ma.
Level hard się skończył. Za duża górka. Dobra, jesteśmy już na górze. Młyn jest jak 150. Tyle tych ludzi tutaj. Dobra, idziemy na dół. Jest jeszcze kawałek przed nami do przejścia. Tyle zostałem, to ich zaraz dogonię.
To może na ten i kolejką na dół. Ale by była fajnie.
Lecimy.
Dało radę.
Dało radę, ale wiesz, no nie wiem, schodzi mi się.
Lajcikowo.
Nie.
A ja to w ogóle tak pędziłem, jak biegłem, to ich wyprzedziłem, musiałem czekać w międzyczasie. <laughs> Nie zauważyłem. Tu chłodniej z tej strony, pizga troszkę po rączkach. No nie tak, żeby na cię podkładać rękawiczki jeszcze, ale może powiesz, czy ci się podoba, czy nie.
Nie podoba mi się, że to schodzę. Że schodzę tak, ja bym wolał zjechać wyciągiem.
Wjechać i zjechać.
Tak. Dokładnie.
I taka wycieczka by była.
Tak. Wolę zjechać, teraz pójść i teraz bym zjechał. Ja chcę zjechać wyciągiem z powrotem.
No. To fajnie masz. <laughs>
Nie, ja jeszcze mam bilet, więc ja jeszcze mogę pójść.
Ale to jednostronny bilet.
Tak?
I jak, Zosiu? Bo wszystkich się pytam, jak się komu podoba. Podobało ci się na Śnieżce?
Tak. Nie!
Teraz zapytamy się Kasi, jak jej się podoba.
Naprawdę nie jest. Chyba
Nigdy w życiu więcej nie chcę na góry.
<laughs> Jacy wszyscy są zachwyceni tą wycieczką. To jest niesamowite. <laughs> Dobrze, że...
Niesamowite.
A pani jak się podobało na wierzchołku?
Grzeczny pies. Idziemy. Grzeczny pies.
Powiedz, z panią nie gadam.
Z prasą nie rozmawiam.
Tak.
<laughs>
Czwartą władzą nie rozmawiam.
Jeszcze. A pani, kochana pani, jak się...
Nie ten profil łapiesz.
To jeszcze raz. A pani, kochana pani, to... <laughs> Jak się podobało?
Pani kochana, pani Danuta.
No, jak się zdobywało szczyt i było ciężko, ale jak już...
I w ogóle. I w ogóle.
Ciężko było. Klacie boli, kawy się chce, a nie ma.
Karmel.
Tyle.
Nie ma kawy.
Wywróciłem się.
Ale mamy...
Prawie. Wywróciłem.
Ale mamy plan.
Ale jest plan i jest ta jeszcze energia na zejście.
Trzymaj mnie, bo ja spadnę.
Fajnie się schodzi z rozpędem takim, z
No.
No właśnie, dopiero się
napędem. Turbo, Tomek, turbo!
Tu to by się...
Ale ja się wywróciłem.
Jak siedzisz prosto, to jest gitara. O, a jak tak mi trzymasz rączki, to mi ciepło w szyję.
Byk, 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 byk.
Big, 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 big. Dobrze, że tego rakuna mam na plecach. To ci się dobrze siedzi z tyłu, nie?
No tak.
Na plecaczku. Co chcesz, zejść, przejść się? Nie? Z chęcią cię puszczę. Na chwilę. <laughs> Żebyś sobie szła. Tutaj już są jakieś opowieści dziwnej treści o kotletach mielonych słyszę.
Pamiętam, że jechałam wyciągiem, ale to... Tak, że jak jechaliśmy, jak byłam dzieckiem gdziekolwiek, to zawsze były kotlety mielone w bagażniku.
<laughs> A wujek musi podsłuchać.
Tą słuchaj, kostkę niedawno wygięłam.
No.
Jako prowiancik.
Dobrze.
<laughs>
I bochen chleba. Chleba, nie tego, co teraz sprzedają.
Zdobywanie gór w latach 80. <laughs> Tak wyglądało. Przestań nosić kamole. Chodź. Chodź. Idziesz? To chodź. Bomblu. Pany. <laughs>
Bo daj rączkę, daj rączkę,
Siemanko. Niezłe wdzianko.
daj rączkę. Para, para, pa, para, para, para,
Para, para, para, para, para, para, para, para, para, para,
Tak upływa ta wycieczka. Tam mamy piękne widoki w tej chwili. Widać stawy podgórzyńskie, Zalew Sosnówka. I skałki, pielgrzymy. Dobra, Strzecha Akademicka za nami. Pojedliśmy coś, kiełbaski i lecimy dalej przez Samotnię na dół. Kontynuujemy wycieczkę. Brzuszki pełne.
Ja nie chcę kubki.
Po prostu pierdziochy.
Tak pierdziusiu, pierdziusiu, pierdzą.
Pierdziusiu.
Dupka gada?
No.
Mówi, fajnie było, ty, ty, ty.
Prytytyty. No to oddalamy się.
Tylko pytanie, czy jak teraz nie mam dużego skręcenia, to znowu ortezy nie muszę.
Mamy tu tor przeszkód.
Chyba ortezy nie muszę znowu.
Mamy tu.
Uwaga. Skok.
Jeszcze.
O! Uwaga. Skok.
No i już jesteśmy przy Samotni. Piękne miejsce. Szkoda, że zaszło już tu słoneczko, bo jak je rozświetla tą kotlinkę słoneczko, no to jest już wyjątkowo pięknie, naprawdę. Mistrzostwo świata.
Ojej, co to było? Dziękuję pięknie.
Nie ma za co.
Ja chcę być w samochodzie.
Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las,
Przed ekran dziś zapraszam was.
Mam dla was piosenkę.
Telewizor włączcie, dźwięk podkręćcie i usiądźcie, zaczynamy nowy film. Uwaga, Smerfy, zbliża się niebezpieczeństwo!
To Gargamel!
To Gargamel!
Dobra, zaśpiewałbym najlepszą piosenkę świata.
Kto się boi Gargamela, niechaj szybko idzie spać, bo to film dla tych, co się lubią bać.
Posłuchaj!
Także bez większego postoju, tylko postój był na zrobienie sobie wspólnego zdjęcia. Ciśniemy dalej z Samotni, bo już się ściemnia. No i chłodno już ciągnie trochę po rękach. I po raz kolejny trzeba ratować klocuszka. <laughs> Nie?
No.
Trzeba cię ratować, klocuszku. Ratujemy klocuszki, bo bolą nóżki.
Karmelek to jest klocuś.
<laughs> Ano.
No. To jest klocuś, Karmelek.
Chcesz zejść, czy co?
Nie chcę jeść. Po prostu poprawiam się.
Poprawiasz się, aha. Ciepło mi w łóżka. Prezentuję wam bushcraftowy sposób na to, żeby było <laughs> ciepło w łóżka. Zarzucaj nogę. <laughs> No weź się wyprostuj, muszę czapkę poprawić. Bo mi zjeżdża na oczy i nie widzę, gdzie idziemy. Teraz ktoś zgubił bilet. Weźmiemy, wyrzucimy do śmietnika. Niech się nie wala. Bo to też kawałeczek plastiku. I co tam? Powiedz coś pozytywnego.
Coś pozytywnego.
<laughs> Ale coś było fajnego, nie?
Brawo!
W tej wycieczce, czy tylko sama lipa?
Nie no, fajnie było, naprawdę. Fajnie było wymęczyć swoje nogi.
Trzecia bateria. Czas start.
Kurde, nie,
Jesteśmy Polana. 1067 metrów NPM. A tutaj na polanie stało kiedyś schronisko imienia Bronka Czecha, w którym moja mama pracowała no, w latach 60., bo w grudniu 66 roku spaliło się. Niestety już go nie odbudowali. Tak to teraz wygląda, tylko polanka została. Dzięki temu sprzętowi, co nas właśnie minął, możemy się poczuć jak w tamtych czasach. To jest nie gnioca, nie łamioca sprzęt. Wcale bym się nie zdziwił, jakby był 60. któryś rocznik. Tu w prawo. Droga Bronka Czecha.
Noga, tam idzie druga i idzie tam, gdzie las, do auta.
Schodzimy, idziemy do podskocznia.
La, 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 la. Idzie sobie noga.
Idzie sobie stonoga.
Idzie sobie.
To ja to gadam.
La, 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 la. To gadaj. <laughs>
Idzie sobie noga. I idzie sobie w liście.
Gdzie jest liście?
I samochód.
<laughs>
Nie zdążyła jego dogonić.
Kogo?
Ktoś tam nie był i zobaczył z tyłu. Nie ma, nie ma, nie ma. Wrócił ktoś i już zobaczyła, że nie ma go i w ciemności był.
Dzielna dziewczyna z ciebie.
I idzie tam stonoga, idzie w liście.
I hopsa.
To jest samochód raz.
Już tak bolą nóżki? To już cię wezmę.
Nie, już jej jest ciężko, ona
Teraz możesz zacząć opowiadać bajkę.
Ja pozostaję.
Idzie stonoga, uderzyła w liście, poszła sobie do taty, co się i odpowiednio powiedziała.
To pierwszy na dole.
Mhm.
Cześć, co się stało z moim samochodem? Uderzyłem niechcący
Będzie super skok, podnieść głowę, żebyś do góry. Opa. Ale był skok przez płot. Dobra, Zosia, czas zakończyć ten film. To się już pożegnamy. Życzymy miłego
z ciocią?
wszystkiego. Nie, ze szlakiem tym się pożegnamy.
Jakim?
No tym, co idziemy, z tą wycieczką to już koniec. Zrobimy.
Z tym?
Też tak. Z tym właśnie. Także
To tu zostawimy, pożegnamy to.
nara, do zobaczyska innym razem, następnym. Mhm.
Pożegnamy o to,
Tak.
bo to jest chore.
To nara, nara.